Kolorado. Piękne, słoneczne południe. Pierwsza rzecz, która zaskoczy Was w domu amerykańskim, to to, że te domy są bardzo ciemne. Amerykanie panicznie boją się światła. Takie przynajmniej ja mam wrażenie. <laughs> I o tych zaskoczeniach, o tym, co Was zaskoczy w amerykańskim domu, o tym w dzisiejszym odcinku. Dobra, czas ten mrok wyłączyć i zrobić jakieś normalne warunki do nagrywania filmu. Otóż, e, bardzo często, jak odwiedzicie jakiś amerykański dom, to wszystkie okna są pozasłaniane. Dlatego też moje takie zdanie, że Amerykanie panicznie boją się światła. Oczywiście pewnie nie jest to prawdą, w szczególności tu w Kolorado. Tutaj mamy więcej dni słonecznych niż w Miami, e, ale naprawdę te domy są bardzo ciemne i jak zobaczycie, o proszę bardzo, to okno to wcale nie jest ono takie duże. E, wcale nie jest, e, te domy nie są aż tak przestrzenne z wielkimi oknami. W większości są one pozasłaniane i w takim domu jest trochę depresyjnie czasem. Nieraz Wam o tym mówiłem, że Ameryka jest zbudowana na prostocie i tutaj jeden element kompletnie mi się kupy nie trzyma. Otóż klamki. Przecież okrągła taka klamka, którą trzeba tak otwierać się drzwi, o, nie jest prosta, nie? Nawet niesiesz dwa kubki i, i co? Łokciem nie otworzysz. U nas w Polsce łokciem możesz, pyk i już. A tutaj się niestety nie da. To kompletnie mi się kupy nie trzyma. Dlaczego w każdym amerykańskim domu klamki są na przekrętkę? Kolejną rzeczą, która zaskoczyła mnie w amerykańskim domu, to to, że praktycznie żaden z pokojów nie ma żadnych mebli. Wszystko jest pochowane w garderobach. Proszę bardzo. Tadam. I tutaj mamy ciuchy, wszystko co trzeba. I to rozwiązanie jest bardzo fajne, bo się przynajmniej na to nic nie, na to się nic tam nie kurzy, nie? Każdy więc pokój ma coś takiego, taką szafę, garderobę, co by schować tam wszystkie swoje rzeczy. Kolejna sprawa, czego akurat w moim domu nie ma, no bo jest podłoga, to to, że te wszystkie domy mają dywany. I te dywany, jak zobaczycie, tysiąc domów, to dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć będzie miało ten sam dywan. Jakby jest jedna taśma i wszystko idzie e, pod ten sam wzór. Idziemy dalej. Kolejna sprawa to wanny. Wanny u nas w Polsce często jak się idzie wykąpać, to trzeba taką, takiego kroka wielkiego zrobić, bo one są one wysoko. Tu zobaczcie, ta wanna jest bardzo niziutko, trochę wsadzona w podłogę, przez co wystarczy tylko zrobić mały kroczek i już, już się tam jest. A prostota, nie? Ameryki. Bardzo przydatne. Nie wiem, czemu w Polsce u nas tego nie ma. Może nie chce się w ziemi kopać, albo w blokach to nie bardzo się da. A tu widzicie, w każdym domu, hotelu jest prawie to samo. Kolejna sprawa, której no, nie widzieliście na poprzednim ujęciu, bo ja tego nie robię, jednak bardzo wielu Amerykanów to robi. Otóż W domu chodzi w butach. Tu praktycznie wchodząc nikt ci nie da kapci, nikt nie poprosi, byś zdjął buty, po prostu łazi się w butach. Ja tego nie robię, nie robię. Mam swoje japonki, zwane chineskami. Bardzo, bardzo porządne. Chyba jeszcze z Wietnamu je przywiozłem, już nie pamiętam. A więc tak naprawdę <laughs> ja w domu chodzę w kapciach, tu nikt was nie poprosi o to, abyście zdjęli buty. W niektórych komentarzach pisaliście, że chcielibyście zobaczyć, jak wygląda e, miejsce, w którym mieszkam, to osiedle. E, więc proszę bardzo, dzisiaj pokażę wam tą ulicę, na której jestem. E, jeszcze tak szerzej się przejdziemy później, bo wedle tego, tych zarządzeń, które jest w Colorado, można wychodzić z domu, byle samotnie, byle nie chodzić w grupkach, e, ograniczać po prostu kontakt. No i co was jeszcze może zaskoczyć w amerykańskich domach? Proszę bardzo. Teraz widzicie za moimi plecami, pięknie wyglądają, trawka skoszona, nie? Ładnie. Teraz tutaj zobaczymy. Składnie posprzątane, pozamiatane. No wiadomo, to po zimie jeszcze dochodzi, więc perfekcyjnie nie jest, ale no mamy porę jaką mamy, więc zobaczcie, wszystko wygląda bardzo ładnie. Otóż są pewne wymagania dotyczące tego front yardu, czyli tego ogrodu przed domem, aby wszystko było ładnie posprzątane, poukładane i tak jak również możecie zauważyć, te auta stoją wszystkie w tą samą stronę, nie? Z tej strony, a z tej stoją w tym kierunku. Otóż jest tutaj przepis i bardzo mocno respektowany. Jeżeli stajesz po prawej stronie ulicy, z tej strony, tutaj, to auto musi stać tak, w tą stronę. Jeżeli stajesz po tej, no to ono musi być ustawione tak jak to auto. To mnie bardzo zaskoczyło. Myśmy parkowali gdzie jak popadnie, bo jest miejsce, stajemy jak wygodnie, a tu tak nie wolno. Auto musi być zaparkowane zgodnie z kierunkiem jazdy. Jeśli natomiast chodzi o backyard, czyli o ten ogród z tyłu, tam już przepisów nie ma i tam można zobaczyć różne, naprawdę bardzo różne rzeczy. Nie zawsze jest to wszystko <laughs> posprzątane, czasem jest bałagan, no ale to już zależy od osoby. Nie ma tutaj jakby jakiejś dominacji, ale różnie naprawdę z tym bywa. Jak widzicie, za moimi plecami te auta stoją na podjeździe przed domem, zaparkowane tak jak wcześniej wspominałem. Ale dlaczego nikt nie parkuje w garażu? Otóż garaż nie służy w Ameryce do tego, by parkować tam auto. On służy do tego, aby <laughs> chować tam wszystkie jakieś duperele, jak których Amerykanie nie używają. Tak więc garaż wcale nie służy do tego, aby nie trzeba było auta z rana odśnieżać, po prostu po to, aby chować tam jakieś duperele. I często te garaże, i to jak nie mówię, z backyardem było różnie, to z garażem jestem święcie przekonany, że niemalże każdy Amerykanin ma tam niezły burdel. Te kilka rzeczy bardzo mocno zaskoczyło mnie w Ameryce, jak tutaj przyjechałem po raz pierwszy. Niektóre są to trochę zabawne, tak jak to, że ten E, front yard musi być wysprzątany, a z tyłu to już rób ta co chce ta. E, czasem jeżeli na przykład ktoś ma ogród bardzo mocno, ten front yard zaniedbany, no to spada wartość domu wszystkich w okolicy. Dlatego też i wszyscy o to dbają, aby mniej więcej się trzymało to wszystko kupy i w miarę dobrze wyglądało. Też wielokrotnie tak powtarzam moim znajomym i chyba wam po raz drugi albo po raz pierwszy, że Ameryka to jest idealny kraj, przepiękny, ale często wyglądający tak niestety tylko i wyłącznie na obrazku. Wszystko ładnie ma wyglądać. Co do jakości, czy do tego, co się tutaj dzieje dalej, to już jest tym zupełnie e, różnie. My z tym czasem naprawdę bardzo różnie, ale jak widzicie i tak jest tutaj naprawdę bardzo wesoło. Te rzeczy mnie zaskoczyły. Dajcie mi znać w komentarzu, czy dla Was jest to zaskoczenie. I oczywiście bardzo mocno Was proszę o łapkę w górę, subskrypcję, bo tych subskrypcji trochę zaczęło ostatnio przybywać przez te daily vlogi, z czego się bardzo cieszę. No i teraz kluczowe moje pytanie. Czy mam zostawić wąsa, czy go po prostu zgolić? Tak sobie zapuściłem, żeby trochę może Was rozśmieszyć, bo wiem, że wygląda to głupio, ale to Wy mi dajcie znać, czy chcecie mnie oglądać z wąsem, czy bez wąsa. M M w podróży, dużo zdrowia, dużo zdrowia!